Cześć, tu Monika z kanału Trenuj dla Zdrowia. Dziś odpowiemy sobie na pytanie, które często słyszę od podopiecznych, mimo że mamy XXI wiek i internet. Ile trzeba ćwiczyć, żeby schudnąć? Jeśli też chcesz wiedzieć, czy wystarczy ćwiczyć raz w tygodniu, żeby w końcu mieć wymarzoną sylwetkę, to oglądaj dalej. Będę mówić rzeczy, po których być może spojrzysz na trening siłowy nieco inaczej. A jeśli lubisz, gdy o treningu i dbaniu o zdrowie w drugiej połowie życia mówi się normalnie, bez zadęcia, bez powielania mitów i obiecywania gruszek na wierzbie, to możesz już teraz zostawić łapkę w górę i kliknąć subskrypcję. Dla nas to jest sygnał, róbcie dalej dobrą robotę, no i oczywiście powód, żeby dalej ją robić. Najpierw zastanówmy się, ile kalorii spala godzina solidnego treningu siłowego. Otóż średnio to jest jakieś 200, może 400 kalorii. Zależy, ile ważysz, zależy, jak ciężki jest ten trening. Dla porównania bułka z masłem i serem to jakieś 300 kalorii. Te 200-400 kalorii nie brzmi jak rewolucja w spalaniu, prawda? I bardzo dobrze, bo siłownia nie jest po to, by spalać kalorie. Trening siłowy to jest inwestycja w ciało i zdrowie na długie lata, a nie narzędzie do spalania kalorii. Fakt numer 1. Chudnie się w kuchni, trzymając michę. Deficyt kaloryczny to jedyna droga do spadku wagi potwierdzona naukowo. Można jeść tradycyjnie, można jeść wege, śródziemnomorsko, obojętnie. Jeśli bilans kaloryczny jest dodatni i utrzymujemy to przez lata, to przybywa nam kilogramów. Nawet jeśli to jest tylko 1 kilogram rocznie, to po 10 latach będzie to już spory ciężar do dźwigania i dużo więcej w obwodzie. Ale samo odchudzanie dietą bez treningu siłowego bardzo często kończy się tak zwanym efektem skinny fat, czyli waga spada, ale ciało nie wygląda wcale lepiej i zdrowiej, wygląda miękko, słabo, bo wraz z tłuszczem znikają nam mięśnie. Jeżeli chudniemy, to nie tylko z tłuszczu, niestety tracimy też tkankę mięśniową. Fakt numer 2. Trening siłowy przedłuża młodość i poprawia sylwetkę. Po 40 tracimy około 1% masy mięśniowej co roku. Po 50 ten proces potrafi jeszcze przyspieszyć. I jeżeli myślisz, że Ciebie to nie interesuje, bo mięśnie są ważne tylko dla młodych ludzi albo dla kulturystów, to jesteś w grubym błędzie, bo sprawne i silne mięśnie wspierają naszą sprawność, samodzielność. Mięśnie to jest stabilizacja stawów, lepsza równowaga, mocniejsze kości i mogłabym tu jeszcze bardzo długo wymieniać. Ale jeśli chodzi o wygląd, to właśnie mięśnie nadają ciału ładne proporcje, sprawiają, że ciało wygląda na zdrowe i takie zebrane do kupy, mimo upływu czasu i czasami niezależnie od tego, czy waga jest trochę za wysoka czy za niska. Po prostu z mięśniami wyglądamy lepiej. W kontekście odchudzania ważne jest jeszcze to, że trening siłowy pomaga utrzymać metabolizm na wyższych obrotach. Mięśnie po prostu spalają więcej kalorii nawet w spoczynku, więc z tego powodu też warto je budować.
I fakt numer 3. Codzienny ruch spala najwięcej kalorii. Największe zużycie energii to jest to, co robisz pomiędzy treningami, czyli codzienne chodzenie na spacery, wybieranie schodów zamiast windy, zakupy na piechotę, chodzenie do pracy pieszo albo korzystanie z komunikacji miejskiej, ogarnianie domu, ogrodu, zabawy z psem, z dzieckiem, bez nikogo. Ile to spala? Już mówię. Jakieś 8-10 tysięcy kroków dziennie to jest wydatek energetyczny rzędu 350, może nawet 500 kilokalorii. Dorzucisz do tego jeszcze sprzątanie, dorzucisz domowe czynności, podjechanie rowerem do sklepu, czy do pracy, czy do paczkomatu i uzbiera Ci się nawet jakieś 600-800 kilokalorii codziennie. W skali tygodnia taki zwykły, codzienny ruch robiony przy okazji codziennych czynności to jest jakieś 4-5 tysięcy kilokalorii, aż tyle. Dla porównania 3 porządne treningi siłowe w tygodniu trwające po godzinie to łącznie będzie od 700 do powiedzmy 1200 kilokalorii. Widzisz różnicę? To właśnie codzienna aktywność jest naszym takim cichym bohaterem odchudzania. Nie treningi, żadne treningi, ani siłowe, ani inne. Jeżeli to, co mówię, daje Ci do myślenia, to zostaw teraz kciuka w górę, jeśli nie zostawiłeś, nie zostawiłaś na początku. To jest dla nas sygnał, że takie treści są potrzebne i że mamy nagrywać ich więcej. Dobra, jeszcze zastanówmy się, jak często trenować siłowo. Dla osób po 40, po 50 lub starszych, a do takich osób tutaj się zwracamy w tym kanale, złoty standard to będzie jakieś 2 do 3 treningów siłowych w tygodniu. I nie musisz od razu dźwigać jak zawodowiec. Wystarczy kilka podstawowych ruchów. Przysiad, martwy ciąg, dowolny rodzaj z lekkim ciężarem nawet na początku. Do tego jakieś wiosłowanie, wyciskanie. Trening siłowy da się dostosować do siebie. Badania pokazują, że nawet 2 treningi całego ciała tygodniowo potrafią zatrzymać utratę mięśni i poprawić gęstość kości, a z wiekiem o tym też powinniśmy myśleć. Korzyści dodatkowe oczywiście, że też są. Mniej bólu pleców, mniej bólu stawów, lepszy sen, stabilniejszy nastrój, więcej energii na codzienne, zwykłe sprawy, na funkcjonowanie. No i wreszcie sylwetka, która wygląda zdrowo, nawet jeżeli ta waga spada powoli. Podsumujmy to sobie krótko i mam nadzieję, że celnie. Chcesz schudnąć? Zacznij od talerza. Chcesz jak najdłużej wyglądać młodo, mieć siłę i cieszyć się sprawnym ciałem? Dodaj do tego trening siłowy i koniecznie dbaj o codzienny ruch. Nie pozostawaj w bezruchu. Odpowiadając na pytanie z początku filmu, nie traktuj treningu siłowego jako sposobu na odchudzanie. Ale to wcale nie powinna być dla Ciebie smutna wiadomość, bo trening siłowy ma do zaoferowania znacznie więcej. I o tym właśnie mówimy niemal w każdym filmie na kanale Trenuj dla Zdrowia.
Napisz w komentarzu, ile kroków dziennie robisz i w jakim mieście lub w jakiej wsi robisz te kroki. Ciekawa jestem, skąd nas oglądacie. A jeśli chcesz więcej treści o zdrowym, silnym ciele po 40, po 50, po 60 i tak dalej, i tak dalej, to koniecznie kliknij subskrypcję i zostaw po sobie jakiś znak. Pamiętaj, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.